Jesteśmy w kinie Kosmos, więc emocje są naprawdę odlotowe. Jak już wszyscy powiedzieli, wszystko było tak dopracowane w szczegółach i było dawkowanie tych emocji. Każdy powiedział, że wbiło go w fotel. Każdy na swój sposób mógł naprawdę być tam i przeżywać ten film przez cały okres trwania.
W tej chwili mamy tutaj sporo plakatów moich ze zbiorów Filmoteki Śląskiej, gdzie każdy z tych plakatów był w jakiś sposób poszukiwaniem anegdoty, która z jednej strony zaciekawi, ale też nie zdradzi filmu.
Film premierowy, który miałam radość zobaczyć tutaj w kinie Kosmos, niech moc będzie z nami i Kosmos, to powiem, wbił mnie w fotel pod każdym względem.